Witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj nagram Wam test zabawki węchowej dla, dla psa Garden Game. I jest to zabawka węchowa, właściwie mata węchowa w formie ogrodu, grządki ogrodowej. Maja sobie leży, zaraz jeszcze nie wie, jeszcze nie wie, na czym to będzie polegać. W którymś z poprzednich filmików, może nawet w poprzednim, nagrywałam Wam unboxing paczki ze sklepu Cztery Łapy, gdzie tam właśnie zakupiłam tą zabawkę. Kosztowała ona sto dwadzieścia złotych. I pytałam Was wtedy na filmiku, czy chcielibyście, żebym nagrała test tej zabawki. I pisaliście, że tak. Zabawka ma drugi stopień trudności, czyli średni. No i prezentuje się w ten sposób. Można ją tutaj złożyć. Ma tą rzepę, więc możemy tak, jakby ktoś chciał bardzo tak, to Wam pokażę. O, w ten sposób możemy ją złożyć, żeby nam się zmieściła. Ja myślę, że może nawet ją zabiorę, tą zabaweczkę na działkę, jak będziemy szły, bo po złożeniu ona nie zajmuje tak dużo miejsca. Ale no na razie zajmiemy się testem tej zabawki. Ja zaraz tutaj Mai powkładam smaczki. Jak już widzieliście, tu mamy sałatę, gdzie możemy chować przysmaki, marchewkę. No i tu jest kieszonka taka najtrudniejsza dla piesków, wydaje mi się, bo możemy ją w ten sposób rozłożyć. Tu jest jeszcze rzodkiewka, no i tu jest pełno kieszonek. Być może nawet możemy to zapiąć i w ten sposób pokazać pieskowi, żeby on sam doszedł do wniosku, że tu musi sobie otworzyć. Zobaczymy, jak to sprawdzi się u Mai, czy ona sobie poradzi z tą zabawą. Pocięłam smaczki na mniejsze kawałki i tu poukrywamy, tu między sałatę. A dalej na pewno dobrym pomysłem będzie wrzucić tutaj. No i teraz oczywiście tu też jej powkładamy, więc po kolei. Tu do kieszonki kolejnej. Tu też ukryjemy i włożymy jeszcze tą rzodkiewkę, żeby jej było trudniej. I tu również jeszcze trochę mi tych smaczków zostało, więc może tu jej włożę więcej.
I tak, tu jej zapniemy. Czy może do tej marchewki włożymy jej jeszcze? Maja już od razu wzięła się za szukanie smaczków. Chyba najłatwiej jej idzie w tej sałacie, bo tutaj najbardziej czuję. Teraz bierze się za tą kieszonkę, gdzie jest marchewka. Tylko Majeczka nie zauważyła, że tą marchewkę musi sobie wyjąć. Byłoby jej prościej. A jednak zauważyła, widzieliście? Wyjęła sobie łapką tą marchewkę. I tam wyciąga teraz smaczki. Na razie sobie dobrze radzi. Zobaczymy, jak sobie poradzi z najtrudniejszym zadaniem. Bo ta trzecia kieszonka jest najtrudniejsza. No sprawdź, czy tam gdzieś ci nie zostało jeszcze. Teraz Maja wzięła się za ostatnią część. Czy poradzi sobie otworzyć? Poczekaj, Maja, chodź tutaj. To mnie może się dokopać. A nie, otworzyła. Majeczka, byłoby ci prościej. A nie, ona już, zobaczcie, ona już coś udało jej się zjeść. Maja, zaraz tą kieszeń urwiesz. A Maja, pokaż, gdzie masz tę smaczkę? A nie, tam masz. Nie, jednak sobie poradziła. Co jeszcze ci zostało? Jeszcze ta druga część, musisz sobie otworzyć.
I naprawdę jestem z niej dumna, bo myślałam, że gorzej będzie jej szło. Czyli jeszcze po tej stronie zostało. Widzicie, tam też już doszła. Tam gdzie ta rzodkiewka jest. I teraz, no, moja ocena zabawki. Więc ogólnie, no, bardzo mi się podoba. Wydaje mi się, że na pewno na jakiś czas zajmuje pieska. Oczywiście nie jest ona jakoś bardzo skomplikowana, bo jak widzicie, Maja sobie z nią szybko radziła i oczywiście wam tutaj też robiłam cięcia, bo jednak ona to nie było tak szybko jak tutaj, bo czasami chwilę trwało. Maja tu, nie wiem, chyba ci jeszcze zostały. Zobaczcie, czyli ona jeszcze nie wszystkie odkryła przysmaki, bo jeszcze tych dwóch kieszonek nie rozpracowała. Tu zobaczymy, tu już zjadła, czyli jeszcze tylko tu jej zostały. Więc jednak na chwilę pieska zajmuje, ale nie jest ona też jakoś bardzo skomplikowana, żeby piesek sobie z nią nie poradził. Chociaż Maja na razie jeszcze nie znalazła dwóch kieszonek. Jeszcze szuka. Myślę, że mogłabym, jeżeli miałabym oceniać całość, no to na pewno dziesięć na dziesięć, jeśli chodzi o sam pomysł i wykonanie. Tutaj mam na myśli takie wizualne, że bardzo jest ładna ta mata, jak się na nią spojrzy. Bo jest akurat w formie grządek i no bardzo ładne są te tutaj zabawki, jeśli mogę tak to powiedzieć. A samo działanie tej maty i jak piesek sobie z tym radzi, no to myślę, że tak dziewięć na dziesięć, no bo mogłaby być troszkę trudniejsza. Chociaż Maja nadal jeszcze nie odnalazła, nie, odnalazła, zobaczcie, tutaj już zjadła te przysmaki, więc jeszcze ta jedna by jej została. Więc moja ocena całościowa maty to dziewięć na dziesięć, bo jednak piesek na trochę się nią zajmuje. Nie jest też taka w zupełności łatwa, że, że ją rozgryzie w pięć minut, ale też nie jest jakoś bardzo skomplikowana, no drugi poziom trudności. Więc myślę, że będę też Mai zabierać tą matę na przykład na działkę, żeby tam też mogła się bawić.
Z zakupów. Byłam w Pepco i w Biedronce i pokażę Wam, co kupiłam i też pokażę Wam zakupy mojej siostry, ponieważ są one dla Soni. W Pepco wzięłam jedną taką luźną bluzkę, chciałam właśnie, żeby miała większy rozmiar, dlatego wzięłam L-kę, żeby była taka szersza i ona kosztowała tylko dziesięć złotych. A, tu są woreczki do sprzątania po psiaku, czyli po Mai. I też wzięłam okulary, bo to mi się spodobały, takie różowe. A w Biedronce kupiłam butelkę na wodę, właściwie bidon. I bardzo mi się podoba, jak on się rozkłada. Akurat fajnie zabrać sobie gdzieś lub nawet na działkę też. I torbę. Kupiłam w Biedronce taką piknikową. Przyda mi się na pewno na działkę. Może gdzieś na plażę latem. I co chcę Wam powiedzieć, kupiłam te dwie rzeczy dlatego, że miałam minus piętnaście procent. Jak, bo była promocja, jak się kupi dwie rzeczy tam z tekstyliów, akcesoriów przemysłowych, to będzie na drugą rzecz taniej, chyba minus pięćdziesiąt procent, więc ja za tą torbę, która kosztowała tak naprawdę trzydzieści złotych, zapłaciłam tylko piętnaście złotych. Ta butelka kosztowała trzydzieści pięć złotych. Jeszcze ją rozłożę i Wam pokażę. I tak wygląda po rozłożeniu. Całkiem spora. A teraz Wam pokażę, co moja siostra kupiła dla Soni na Dzień Psa już, który jest dopiero pierwszego lipca, ale w Pepco szelki i zabaweczkę koale. No i jeszcze nie wiadomo, czy będą dobre te szelki na Sonię, więc będzie trzeba je dopiero przymierzyć i wtedy się okaże, czy będą dobre. Bo gdyby nie były dobre, no to będą wtedy na Majkę. Bo nie wiem, czy na Sonię one nie będą troszkę za duże, ale to jak przymierzymy, to okaże się. <laughs> Więc to całe zakupy z Pepco i z Biedronki. Dzisiaj Maja zje sobie karmę z Doliny Nodeci o smaku królika, fasolki i ryżu brązowego. Już tu jej nakładam.
Te puszki z Doliny Noteci mają trochę więcej gram, bo z Animondy, te, które Maja też je. Bo ja na zmianę i tak kupuję Animondę, Doliny Noteci. To właśnie tam jest chyba sto pięćdziesiąt gram, a tutaj mamy trochę więcej gram, bo jest sto osiemdziesiąt. Jest dla Mai naprawdę spora porcja. Tu i tak jeszcze troszkę podrobię. I jeszcze pół łyżeczki posypę. Już może jeść. Jesteśmy już na działce. Tu jest moja torba piknikowa, zaraz wam pokażę, co zabrałam. I na działce jest również Sonia. Tam. Zuzię też już wzięłam z wybiegu i chodzi sobie tu je trawę. A ja teraz wam pokażę, co ze sobą zabrałam. Oprócz piesków. Przysmaki. To będę im uzupełniać właśnie tą matę, bo też ją wzięłam. I jeszcze też do przetestowania wzięłam, bo pierwszy raz nie jadły jeszcze. Znaczy, może kiedyś jadły, ale już nie pamiętam. Takie przysmaki z macet. Wodę dla piesków. Chociaż już mają świeżo nalaną tutaj w miseczce. I jeszcze konga, dlatego że jedna jak dam matę, no to druga też musi coś mieć do jedzenia. No i tu mam tą matę. Właśnie tutaj wam nagrywałam test, więc później im zrobię. Oprócz tego są rzeczy dla mnie. Tu mam krem.
Napój dla mnie, tu dla siostry. I do jedzenia mamy jeszcze ciasto bananowe. Tak wygląda nasze ciasto bananowe. Właściwie to jest chlebek bananowy dokładnie, ale, ale, ale smakuje tak jak ciasto bananowe. Maja, dla Ciebie będą smaczki. I Soni dałam do przetestowania matę, a Maja dostanie konga. Maja nie zauważyła, że ma smaczki. Maja, tam są smaczki. Co, Sonieczka? Maja, muszę dać dalej, bo Sonia tak to interesuje się Majki Kongiem. A nie wie, że tu ma smaczki. Tu, szukaj. Masz, tu masz smaczki. No Maja tam będzie się bawić. Tu jedna. No teraz się druga. Maja oczywiście ze swoim kongiem chodzi po całej działce. Soni całkiem dobrze idzie. Tak więc matę wam mogę polecić. Sprawdza się u dwóch piesków. Sonia wszystko zjadła, ale jeszcze szuka. Mam nadzieję, że coś więcej się pojawiło. Maja już zjadła swojego konga. Że co Sonia wyczynia z tą matą. Aż się zakrztusiła, taka była łapczywa. Sonia, polecasz matę? Chyba tak. Rozłożyłam dziewczynom legowiska. Jedno legowisko, legowisko, drugie matę. No, tu mają miskę z wodą. Nie wiem, gdzie Sonieczka gdzieś pobiegła. Tam Zuzia sobie chodzi, jeśli widzicie. A tu Sonieczka też przyszła.
Jeszcze wam chyba nie pokazywałam naszej róży żółtej. Jest nowa. No już popadały z niej kwiaty trochę, ale płatki. Ale jeszcze jest taką, tu mamy różę. Teraz otworzę dziewczynom przysmaki z macet spaghetti z wieprzowiną. Tylko właśnie nie pamiętam, czy one już to jadły, ale być może tak. Tylko nie wiem, czy obydwie, czy tylko jedna z nich już testowała, więc teraz po prostu dam im po jednej. Po jednym takim, nie no, nie po jednym, może po połówce, bo widzę, że one są dość długie. Pokażę wam skład, bo mają bardzo dobry, ale wydaje mi się, że dziewczyny chyba jednak jadły coś podobnego już. No i na pewno będzie im to smakować. Tak wygląda pojedynczy. Więc ładnie, jedna jest sobie tutaj, a druga w legowisku. Dość szybko zjadły. Więc ten smaczek tylko jest taką szybką przekąską dla pieska. Najlepiej jako nagroda, można nawet go przełamać na małe kawałeczki. Sonia przyszła tutaj na kanapę na działce, bo od niedawna właśnie mamy kanapę.
Daj łapkę. Obrót.
A że Sonia lubi wygodę, to przyszła sobie tutaj. I tu Sonia już zeszła. Tu mam podłoże dla Zuzi na wymianę. O, Maja też wygodna oczywiście przyszła na kanapę. Bo jednak Zuzia ma tutaj przeniesione terrarium. Na wszelki wypadek, jakby były zapowiedziane jakieś duże burze, to wtedy ją schowamy do altanki. No i też mam tu zapasowe dla niej podłoże. Jakby czasem jednak musiała spać tu w altance w środku. No, pokażę wam, jak Zuzia przyszła tutaj, suszy się dla niej zielenina. Ale Zuzia postanowiła ją zjeść, a nie czekać, zanim się wysuszy. Zobaczcie, jakie ma duże porcje. Porzucam piłkę.
Tylko ja nie wiem, czy ona znowu nie będzie chciała zakopywać tej piłki. Bo to jest Mai po prostu styl.
Co się za nią latasz?
Bo ja nie wiem, czy ona nie chce zakopać tej piłki.
Ale się zakopię, nagrasz filmik, ja zakopię. Teraz to jest patrzy.
Muszę ją śledzić, gdzie jej się zakopać.
Nie śledź ją, zobacz, gdzie ona poleci, teraz będzie zakopywać tą nagrę. Ona się też jak się tak nie
O, spójrzcie. Ja już znałam jej zamiary. Co ona zrobi? Widzieliście? Kopie dziury i zakopuje piłkę. Maja już tutaj czeka. Bo poczuła, że będziemy jeść ciasto bananowe. Zobaczcie, Maja się interesuje, to Sonia.
No bierz.
Zobaczcie, Maja odpoczywa. Cały czas na ławce. Sonia co jakiś czas wchodzi sobie do altanki i leży na kanapie. Bo Sonieczka jest już chyba zmęczona. Nie chce wracać. Już dość długo jesteśmy, więc niedługo będziemy się chyba zbierać do domu. Tam Zuzia sobie chodzi, Maja razem z nią. O, i ktoś czymś strzela na działkach. Maja się wystraszyła. Chciałabym już kończyć dzisiejszy filmik. Razem tu z Chrupciem. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach.